O! Jak nie zginęłeś? Po nogach dostałeś za A W P?
No.
No nie.
Zginął.
Zginął.
Dobra. Gra, nagrywaj to, chłopie.
Chociaż ja nagrywam przez cały czas, spokojnie.
Dobra, to przywitaj się na nowo.
No to witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony sniper, ze mną jest Maro, ze mną jest Matecki. Dzisiaj sobie
Witam.
No.
y, gramy na Daście dwa, graliśmy na innej mapie, ale ona była taka jakaś dziwna. Crashowała nam C S A. Więc gramy sobie na Daście dwa na jeden Full H D. Lekkie lagi przez to, że Matecki sponsoruje serwer.
Cicho. Mój serwer jest góry. I'm beautiful. Dawaj, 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 dawaj. A teraz to nie fair, on ma ósma.
Dokładnie. Znaczy ja mam uspa, on nie. Słyszałem plant, słyszałem plant.
Dobra, dobra.
Jego słuchawki są takie głośne.
To A jest!
No tak, a jego słuchawki są takie głośne, że słyszałem plant. Dobra, to się tu rzucało, tak? Matecki, bądź ze mnie dumny! Rzuciłem twojego flesza.
Coś się nie Ale tak, a to jest mój flash.
Jesteś ze mnie dumny? <laughs> No mówi...
No, ja go sam, ja go sam wymyśliłem.
<laughs> No tak, ja, ja go rzuciłem.
No,
Ja na Austrii wymyśliłem swojego flesza.
Matecki tu wymyślił i nie wiem, coś chyba nie zadziałał. No to...
zadziałał, bo byłem tylko, nie, tylko odwróciłem głowę, bo słyszałem, jak wyleciał, wiesz? Ale zafleszował mi trochę lekko. Jak nawet jak się obróciłem. Tak miałem pół biało, tak pięćdziesiąt procent miałem.
Mhm.
Ale moje słuchawki nadal działają. No.
No dzięki twoim słuchawkom słyszę, kiedy plantujesz, nie? No teraz nie słyszałem. Oż ty.
To, to nie jest A. Weź tam ten fight.
To jest B! No, to jest B, no przecież.
No ale imperator, no nejdem. Obiłeś go chociaż trochę.
Nie no co ty, ja wychyliłem, a on już do mnie strzelał. I... Ojojoj, rety chyba B.
B, B, B. Przytrzymaj go trochę. Wycofuj się.
Trzymam. Ale poproszę pomoc szybką. Plantuję.
Nie! Najgorsze jest to, że chyba go nie obiłem.
Kurde, go spojrzałem! To przeczucie, że może wyjdzie zza drzwi. A...
<laughs> Matecka magia!
Matecki wallhack! Wallhack!
Matecka magia!
Wallhack!
No nie!
Wallhack.
Czemu łąka?
Trafiłeś mi głowę przez ścianę.
Chyba w milimetrach krawędzi.
<laughs> Wallhack.
Czas w końcu kogoś zabić.
Ej, właśnie macie zero zero sześć w ogóle, nie?
<laughs> Będzie zaraz dwóch Jamesów Bondów.
Ale nie, Bond Jace.
Tak, dwóch Jamesów Jondów. Jest A.
Basin John do.
Jest A. Wbija na A.
Long wszyscy.
No to wbija shortem.
Zawsze wbijam shortem, lol. Jeszcze nigdy nie mam na longu.
Aha. Ja nie wiem, co ja robię.
Ja też nie wiem.
Giniecie.
Sobie biegam.
O kurde, dostałem skrzynkę, dostał. Masz granata na ryj. O ty cwelu.
Zrobisz to! Nie!
O kurde, dostałem na ryj.
O nie! Nie!
Idealnie będzie, będzie idealnie. Chyba.
Będzie, będzie.
Nie będzie. Albo będzie, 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 będzie.
Będzie.
No ja!
<laughs> Tak to się robi, nowa do boju.
zero przecinek cztery sekundy.
<laughs>
No to dobra.
Dropnąć ci coś?
Jak teraz ktoś nie dostanie na midzie,
Ja nie dostanę na midzie.
dostaniesz. Ja robię tak, że dostaniesz.
Okej. A jak nie pójdę na mida? Albo jak zrobię tak?
<laughs>
No way!
Co? Co?
<laughs>
Nie! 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 Co? Nie!
Nie.
Jezu! Ja nie gram w tą grę! Co to miało być?
Dlaczego?
Co to miało być? I to nawet nie był wallhack, bo człowieku przez, przez, przez smoka nie widać wallhacka przecież, nie? What the fuck?
Ale co to było?
Cicho.
O!
Dlaczego? Powiedziałem, że teraz na pewno ktoś tutaj na midzie. Rzuciłem mołotowa, flesza, smoka i tak trafiłeś.
Co to? A ja mówiłem, że trafię teraz na midzie. Bo tak wiesz, jakby, ja tak myślałem sobie, patrz, stoi pewnie w tym narożniku, nie, że tam raty. I pewnie tak rzuci smoka, to wybiegnie, a pewnie chce przejść, nie?
Imperator, dropnij skauta.
I akurat strzeliłem, <laughs> kiedy akurat wybiegałem.
Aha.
No to już wiesz, co było wtedy.
Dzięki.
A co?
Chciałem skauta, żebyś dropnął.
Aha. Nie, my to i tak przegramy.
What?
<laughs> No wiesz.
A, już, co teraz, już nikt nie chce na mida, co?
A kto tak powiedział?
<laughs>
A może pójdę, jak ty po prostu przestaniesz strzelać?
No to chodź.
Ale nie przestałeś.
Dobra, rzucam granata na, na shorta.
Smokujemy shorta. O, ktoś na shorcie, lol.
Lol.
Dobra, idziemy na mida.
Lol.
Lecimy.
Lol.
Ej, on albo C T K-ami, albo na B midem.
Mój flash. Flashyk na shorta.
Uważaj.
Halo!
No nie!
czterdzieści siedem w jednym.
<laughs>
Wiedziałem, że zafejkujesz, ale myślałem, że zafejkujesz, spojrzysz i zno- zaczniesz plantować na serio.
Dobrze.
A ty nie, ty zafejkowałeś, spojrzałeś i patrzyłeś dalej.
Ja po prostu wiedziałem, że to jest...
Ale skąd ty wiedziałeś, że ja tam jestem, ty wallhackowcu?
Bo ci, bo ci głowa wystawała.
Słyszał mnie.
I tepek ten głupi wystawał. Co?
No nie.
Patrz, tak stałeś, nie? To tak, tak się kampiłeś? I tak ci głowa wystawała. Ja tak patrzyłem sobie, ja, bo ja skoczyłem na ten murek, nie? I ci widziałem głowę.
Ja tak myślałem, że ty wskoczysz na ten murek, dlatego się spojrzałem wtedy tam w jednym momencie na tam, czy tam cię nie ma, ale już cię nie było.
Bo tam chciałem zafejkować plantowanie. Kto nam idzie? Kto nam idzie?
Ja?
Dobra. Trzy, cztery, wybiega.
Ooo, nie trafiłeś!
O nie, bo skoczył, kurde. Cwaniaszek. Oho. O kurde, co to za granat?
Jest tam.
Masz, masz, masz ryj.
Kurde, rzuciłeś mi pod nogi.
No.
Idealnie pod nogi.
Wow, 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 wow. Mam loa. Dosłownie. Nie mogę tego przegrać.
Wszystko jest możliwe, my friend.
Wow.
Nie, jest spawn.
Oho!
O nie. O nie! To był...
Nie! Nie!
<laughs> Ja! Ja tam spadłem, bo tu wskoczyłem... Tu chciałem wskoczyć, ale tu się chyba nie da wskoczyć na shifcie, bo chciałem na shifcie wskoczyć, ale chyba się nie da.
No słyszałem, słyszałem to, nie?
A jak ostatnio próbowałem przeskoczyć bez shifta, no to wiesz, tąpnąłem raz.
<laughs> Coś ci nie wyszło. Dobra, lecimy na B. Ty wiecie, że nie pójdę na B, nie? Wy wiecie, że nie pójdę na B.
No wiemy, wiemy. Dlaczego miałbyś pójść na B?
Ja właśnie...
Elo.
Elo. No te, ten ump to jest pogromca awek. O, widziałeś go, widziałeś go tam w drzwiach.
Mam granat.
Wiem, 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 wiem.
Wiem, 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 że wiesz. Tylko że Matecki wiedział, że go widziałeś.
Niestety wiem też, że będzie dwa dziesięć.
O, coś idzie. Ktoś idzie dolnymi tunelami.
No ale przestań tupać! Widziałeś go w oknie!
Dobrze.
Teraz idzie tu.
Elo.
Jak?
O, zabiłeś będąc oślepiony granatem. Co? Ale kiedy?
<laughs> Sam się oświetliłem.
Sam się oślepiłeś i zabiłeś.
<laughs> Mam digla.
Ja nawet flesza nie miałem.
No, bo mi się odbiło od centymetra murku. Uwaga, matecki na plecy.
Mateckiego swędzą plecki, tak?
Wow.
Daj mi pakę, daj mi pakę, bo jak tyle...
To sobie weź. Dostał ode mnie, dostał! W klatę.
Wszyscy
No.
Nie tak nisko, celownik wyżej. O, dobrze, dobrze, na tej wysokości. Teraz on kucnie. Flash.
Minus trzydzieści sześć, ile od ciebie dostał?
Ale tam też, czekaj.
Miałem sześćdziesiąt dwa i zabrałeś mi minus trzydzieści sześć.
No, u mnie też tam trzydzieści parę. Dobra.
Bo bez, bez... Czemu miałem wynik sto cztery?
Bo masz trzydzieści trzy kile? I trzy zgon.
Bo ja idę po zero dziewiętnaście.
Sniper kieruje ewidentnie. Wow. Wow.
Ja idę po zero dziewiętnaście.
Wow!
pięćdziesiąt dziewięć w dwóch!
Matecka magia.
Bierz tą broń. Ta broń jest dobra. Ta broń go zniszczy.
Hmm.
To jest Atlas.
Nie, a mnie w ogóle trafiliście trzy razy, nie? I ktoś z tego atlasu trafił w ogóle.
Ja trafiłem z Atlasu.
Coś tam idzie, solonga, selonga, selonga, zaraz stanie rejnały.
Co?
Chodź.
<laughs> Patrz, trzy cztery nie żyje. Szykuj głowę. Oj, zniknął. Ktoś uciekł, bo się boi. I tak szykuj głowę.
Przestaniesz? Swoje diaboliczne piosenki śpiewać?
Patrz, szykuj głowę, szykuj głowę.
<laughs>
<laughs>
On widział już twoją dupę, jak wychodziłeś.
Czekaj.
Jakie to jest.
Bo ja się nie skupiłem.
A ja trzy kile.
Bo ja się nie...
trzy kile, yeah. To jest mój nowy osobisty rekord.
No dawajcie, dawajcie rewanżyk do pięciu, co na to.
Dawaj na Miraża.
Dlaczego, dlaczego ja umarłem?
Nie wiem, bo ja muszę wygrywać, nie?
<laughs> Ale dlaczego? A co się sta- Co?
Aha! Nie! <laughs> To mamy sniper. Patrz, co ja zrobię.
Nie wiem, co ty zrobisz.
Digla. <laughs>
E, masz ułatwione zadanie, Matecki ma czterdzieści H P. A, a wpisałeś autokick zero?
Co?
To dobrze.
Przecież nie wyskoczyło nic na czerwono. Patrz to.
Jo. Daj to zdefuzuj. Nie defuzuj tego, proszę cię, no.
<laughs> czterdzieści H P miał.
No to... Ej, dlaczego ja mam minus jeden zabójstw, skoro to ty mnie zabiłeś? Wait, what?
Tak to, tak to działa najpierw.
Bo ty go strzeliłeś.
<laughs>
Nie.
Dobrze.
Nie zadzieraj z magiem!
Jest na A.
Mówisz, że masz maga, to musisz na blisko strzelać.
Jest na A sniper już. No już jest na A.
Tak, już słyszałeś?
Teraz zawracam, bo powiedziałem, że jest na A. Już jest na longu.
Widzę.
<laughs> Moje słuchawki, pamiętasz? Plantuję. I nie fejkuję.
Słyszę.
Po lewej wychodzi.
No nie ma tak.
Po lewej na szorcie. No. Zabiłeś pięćdziesiąt procent drużyny.
Teraz...
Nie ma Jace'a.
Teraz pewnie nikogo nie trafię.
Nie!
Dajcie mi chociaż bota.
Nie, tylko nie to!
<laughs>
Dajcie mi chociaż bota.
Nie!
No jak?
I teraz znowu na A idę.
Na B jest. Czekaj, co tam idzie, to powiem ci, gdzie on jest. Wyczuję moim, moim słuchem. No za o, o, się obróć. Okej. Okej. Okej, chwilę.
O.
Weź obróć się prawo i lewo. No kurwa, ale powiedziałem prawo i w lewo, a nie w- na trzysta sześćdziesiąt stopni. Jeszcze raz tak. O, B jest! Wyczułem go. Wyczułem na B.
Jak ty...
<laughs>
Nie wiem, jak ty to...
Jest przy tych, jest przy dorsach.
No nie, nie!
Widziałeś?
cztery H P! cztery H P mu zostało!
Ale go wyczułem!
cztery H P!
To jest kurde cheaterstwo jakieś.
Ja mam takie słuchawki, człowieku, jakby przyszedł do mnie do domu, wiesz jakie ja mam słuchawki?
Mówię. Słuchaj.
Sniper potwierdzi.
Ja se... Ale posłuchaj, ja se na łoku idę od spawna do tuneli, a ty już wiesz, gdzie ja jestem.
Może dlatego, że, może dlatego, może dlatego, że było ci wiedzieć w drzwiach, lol. <laughs> Bo patrz, ja nie wiedziałem, dlatego kazałem robić prawo, lewo sniperowi i akurat jak ci było widać w drzwiach, to akurat <laughs> powiedziałem, że jest A B. Taka magia.
To co teraz powiesz, Matecki?
Że masz plecy.
Okej. To ja zasmokuję.
Się obróć. Hmm, idź do przodu. Muszę go wyczuć moimi super nadzwyczajnymi mocami.
Przecież on znowu idzie tam w to samo miejsce na łoku.
O, gdzie on kurwa jest?
Przez tunele. No przez tunele idzie na łoku.
On pewnie idzie... On przy anarchii będzie pewnie. Na pewno.
Tak powiadasz? No to pójdę tam.
Tak czuję. Ja tak czuję, w mojej krwi już się buzuje. No właśnie tam był, widzisz?
Jest na A.
No tak, no, no, no. A dokładniej, czekaj, czekaj. Nie wiem dokładnie, w którym miejscu jest. Muszę za... Czuję zakłócenia mocy. <laughs> Czułam zakłócenia mocy.
Zaplantował, okej.
Defuzu jest w picie, jest w picie. Jest w picie. Dawaj teraz. Nie widzicie? Wychyl.
Okay.
Mm.
<laughs> X D.
Ja cię ubiję.
Niech moc będą z wami.
No! Nie, już, już, już myślałem, że go zabiłem, nie?
Ej, nie zabijaj mnie!
Bo, bo tak strzeliłem i nagle dostałem hajsy. <laughs> To tak myślałem, kurde, zabiłem. O nie, nie, <laughs> nie!
<laughs> Uwaga, czekaj, zobaczymy moje zakłócenia mocy.
<laughs>
Uwaga!
No nie!
Gdzie go... Poczekaj, wyczuwamy, gdzie on może być? Gdzie on może być? Mhm. Czekaj. Ja go ja czuję, czuję wibrację. Ja tu czuję wibrację. On tu, on jest w pobliżu. Chodzi na łoku pewnie.
No przez cały czas, przecież to jest gra dochodzenie na łoku.
Zwariowany. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja go wyczuwam w pobliżu bombsite'u. Dokładnie B.
Ucie- Uważaj, bo ucieka Andera.
Patrz tam.
Uuu!
<laughs>
<laughs> Matecka magia.
To jest magia.
Nie no, dobrze, że to nagrywam.
<laughs> Jak Matecki wyczuwa moc, tak?
Tak.
On jest załamany psychicznie. W ogóle jestem z Globala, więc może dlatego. No nie rób, kurwa.
Poczekaj, ja coś muszę znaleźć w książce.
Ale szukasz książkę o mateckiej magii?
Nie.
Obawiam się, że taka jeszcze nie powstała.
Mogę napisać.
Nikt jeszcze nie <laughs> ogarnął tej magii.
Mogę, na, mogę napisać, mogę napisać.
Nikt jeszcze tej magii nie ogarnął.
Stoi na respie, wybiera broń. Właśnie wychylam na ciebie.
Wiem.
Przykro mi, nie wiedziałem dokładnie, która broń. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Wycofuję na B. Na pewno. A jednak nie.
Oż!
<laughs> A jednak nie.
Nie, mam sto.
Ten. Uwaga, czekaj! Wyczuwam moc.
Uwaga! Jeszcze nie plantuję paki. Nie plantuję paki. Podchodzi, plantuje. Za skrzynkami jest. Rzucaj granata. Dobrze. Po lewej masz go. Po prawej właściwie teraz.
Po lewej?
Uwaga, wybieraj i teraz ostro w prawo. Lewo, za skrzynkami. Tą drugą, tą drugą, dobrą. Drugą, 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 dokładnie tak.
Widzę, widziałem go!
Po prawej, po prawej, po prawej. Po prawej rusza się.
Widziałem go.
Rusza, kręci dupą, shiftuje, kurwa. Patrz, teraz wychylię ci, tak. Trzy, cztery, patrz, nie żyje.
Nie żyje? O kurde, wziął skauta i nie mam teka.
<laughs>
Ale ja go widziałem, spokojnie, matecka magia działa. Na mnie też. Dlaczego ja mam minus cztery fragi?
Ja więcej was zabiłem niż wcześniej, jak byłem ze sniperem. Zobacz.
Dlatego, że używałem mateckiej magii. Chodź na B.
Ale jego nie ma na B. Ja to wiem.
Ja wiem, że go nie ma na B.
On jest dopiero w tunelach.
Matecka magia.
Uwaga, gaz!
Ale po co? Aha.
Leci.
Ja gram bez słuchawek teraz.
Ło, plajnoskop ci walnąłem.
Ty do mnie strzelałeś? Oż ty.
Wabik na spawnie.
O, żeż mordę, kopa jeża.
Jesteś pewien, że to wabik?
Ale to jest B.
No wiem, że to jest B, ale... Ja spokojnie, na spokojnie.
Na spokojnie, na spokojnie. Elo, o kurwa, penalty! Sfer! No scope. O.
Ups.
Dobrze.
No chyba U S P, a nie U S P.
<laughs> Ja ci w nogi strzelałem.
Chyba U S P, a nie U P S. O, A P P.
No, twoje. No to czemu miałbym ci nie oddawać, nie?
Zero.
<laughs> Zero.
<laughs> O, ktoś tam idzie. O kurwa, Sfer. <laughs>
Jedź.
<laughs>
Nie zadziera się matecką magią. Matecka magia jest tylko dla Mateckiego i Kuronagi. Czasami. Ja mu, ja mu teraz pożyczyłem matecką magię.
No ale mi ją trochę zakłóciłeś, nie? Przez to dokładnie nie wiedziałem.
No mówię, ciężko ją opanować. Matecką magię tylko panuje Matecki, którego nie, nie, nigdy nie zrozumiesz. Czekaj, wiesz co? Ja napiszę książkę o tym i ty to opublikujesz.
Je... Jest na midzie, jest na midzie, jest na midzie.
Tak? To jest matecką magię.
Mówiłem. Ja od razu mówiłem, że jest na midzie. Kurde, nie! Nie! <laughs> Świet...
Matecka magia!
Świetny mołotow.
No nie ma go na midzie, oszukałeś mnie!
Był. Do mnie strzelał.
Zepsuł mi marzenia.
A dostałeś coś?
Tak.
E, nie, tylko mój mołotow mnie trochę pobił. Bo tak świetnie go rzuciłem, nie?
Chodź na mida, bo mi psujesz zabawę.
Idę.
Nie ty.
No nie!
Nie piekło, nie lodu. To będzie najśmieszniejszy odcinek na świecie, wiesz o tym?
To jest najlepszy odcinek. Masz coś do tego odcinka?
Ale musisz, ale musisz go dobrze zmontować.
Oczywiście.
Jak wiśnie. Dobra, ale teraz mój mid, nie? Jak ktoś sniper idzie na mida, idzie z M-ką.
Tak? Ale dlaczego zdradzasz? Ja tak robię już od kilku rund.
O.
Ojej ty.
Czekaj, może kiedyś mi się uda go przeskanować, co na to.
Ale on tam już nie stoi.
Uwaga, rzucam granata! Rzucam granata! Rzucam granata!
Nie!
Leci granat! Bum! O! Ktoś tam jest.
Tak?
Rzucam granata! Ała! Mam biało w... O, cztery H P ma lol.
Lol. Gdzie jest?
W dolnym tunelu.
Tak? Co on tam odpiernicza?
Na midzie. Na midzie jest. Właśnie wychodzi. Rzucę granat.
No nie!
<laughs> O, teraz my jesteśmy terrorystami. Chodźmy na, może tam i tam.
Dwa punkty.
My się dzielimy na dwa, lol.
To nie jest dużo.
No nie strzelaj do mnie, cfelu jebany, kurwa.
Dobrze. Ile mu zabrałeś?
Jeden.
Kurde.
<laughs>
O! Dzień dobry.
A co za różnica, ile mu zabrałem? Ważne, że przeżył.
Czekaj, trzeba.
Matecka magia i tak działa, pamiętaj o tym. Matecka magia nie... nie to jest... To jest... To jest... To jest... To jest... To jest magia. Ja, ja dzisiaj piszę książkę, człowieku. Chcę, ej, ale co napiszę książkę?
Nie rzucaj mi tego. W ogóle, ale...
To będzie ballada. To będzie ballada o mateckiej magii. To będzie tytuł tej piosenki.
Słyszysz?
Piosenki?
Graję tak na matchmakingu.
Tak, <laughs> będzie piosenka. Bo matecka magia to jest piosenka i to trwa wszystko.
Ale widzia widziałeś, jak terrorysta dziwnie trzyma granat w dłoni? On go nie...
Jakie pięćdziesiąt H P czterdzieści dziewięć celu jebany.
On go nie trzyma w całej dłoni, tylko go trzyma tak nad dłonią.
Co?
Weź granat do ręki, a ja spojrzę na ciebie z bliska.
No nie.
Nie, w całej dłoni go trzyma.
No patrz! Nie no, tak mu wystaje nad, nad dłoń.
To się tylko tak wydaje. Ja na przykład teraz mam granat, najda w
Ło, ci
No
ręce.
przed ryjem przyleciał.
nie! Ale nie z pierwszej perspektywy to trzyma normalnie, ale jak ja patrzę na Mateckiego, no to trzyma inaczej niż powinien. Zobaczysz u mnie na filmie.
O, ktoś jest na longu. Tak sobie chodzi. Śmiało, wesoło.
Ojej. Szkoda, że jesteś na longu.
Oj, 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 bo to jest B. Mm.
Chyba trole jedne.
O, jak przykro.
A nie, to jednak A.
Nie.
Jednak A.
Nie.
Nie.
Ja ci mówię, jednak A.
Nie, no spokojnie, spok...
Patrzyłem przed chwilą, słyszałeś?
Ale, ale, ale spokojnie, nie martw się. On ci nic nie zrobi. On, on tylko dostanie headshota.
Mogę? Mogę headshota? Mogę ci strzelić headshota? Matecki?
Nie trafiłem. Dziękuję.
No. Czekaj.
Mat... O kurwa!
O, no wulga!
Kurwa! O, tu, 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 tu.
Czemu siebie nie zabiłeś teraz?
Co?
Ej, gramy teraz z nim? Dawaj się gramy z nim, czy nie?
Okej.
Mecza?
Okej.
No ja, przecież to było jedynka dopiero.
<laughs>
Dobra. Idziemy grać.
G G. G G.
Zły smoke, wiem.
Wow, wow, latająca wupa.
Ej, no.
Mam latającą A W P.
Ostatnia runda miała być.
Jak ostatnia runda latająca A W P jest?
cztery piętnaście, a ja nie mogę się ruszyć.
Dobra. No i na, na tym skończymy. Żegnam się z wami, bo idę...
Siema, siema tam.
Idziemy grać mecza. Narka, siemka.